Uwaga, ostatnie okrążenie, bardzo blisko siebie te dwie pary na torze i zobaczymy, czy Gapiński wytrzyma ten napór rywala. Lyager jedzie nieco szerzej, teraz będzie ścinał w kierunku krawężnika. Uwaga! I jednak Gapiński minimalnie przed swoim rywalem. Wygląda na to, że Adrian Cyfer, jeden z tych podstawowych zawodników, który przyszedł, przypominam, do Ostrovii z Wybrzeża Gdańsk, ma tutaj wszelkie dane po temu, by ten bieg wygrać, chociaż zobaczymy, co Dimitri Berger zrobi. Berger miał takie problemy, z których wyniknęło to, że wypadł w drugiej części sezonu ze składu. Odsunięty został przez Jerzego Kanclerza, pojawił się na mecz ze Startem Gniezno, gdzie zdobył pięć punktów, też bez większego szału, a teraz kapitalnie jeszcze do końca powalczył tutaj właśnie Berger, tam wywieziony aż pod płot. W kasku czerwonym był Kai Huckenbeck, ale podołał. Teraz wyprzedził Tomasza Gapińskiego, natomiast na trzecie miejsce przebija się Orwat, który walczył z Krawczykiem i tak jest. Wygląda na to, że jednak Tomasz Orwat ten swój plan minimum dzisiejszy w postaci przynajmniej czterech punktów jest w stanie zrealizować. I w tej chwili Bejego wychodzi na pierwsze miejsce. Berger próbuje jeszcze powstrzymać Klinda, ale czy to mu się uda? W tej chwili sytuacja niezwykle ciekawa. Dwaj Francuzi próbują tutaj blokować w tej chwili Duńczyka. Klint jedzie bardzo szeroko, ale odczytał to przed momentem Bejego, natomiast Berger już nie dał rady okiełznać w tej chwili żużlowca w kasku żółtym. Świetny atak tym razem Klinda i chyba już tym atakiem ma szansę wyjść na prowadzenie, chociaż jeszcze nie odpuszcza Bejego, jeszcze teraz starał się ściąć do krawężnika, ale jednak Klint pokazuje swoją klasę. Na razie napędza się w kasku niebieskim Andreas Lyager, atakuje swojego bardziej doświadczonego rodaka, spycha go w tej chwili na drugie miejsce, tam włączył się na serio do walki także Berger. I w tej chwili Klint już jest bardzo blisko, idą niemal równo i teraz pod bandę wyniosło tam Lyagera, ale to było kontrolowane. Lyager czy Klint? Uwaga, kto wygra ten ostatni bieg tego spotkania. Jest jednak twardo, konsekwentnie przy kresce Lyager i ogrywa Klinta na samo zakończenie, a więc żużlowcy gospodarzy ogrywają bardzo zdecydowanie drużynę Ostrovii.